Ten years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you.
Hej wszystkim! Z okazji Dnia Dziecka chciałabym kontynuować tą tradycję, która jest od tamtego roku na moim kanale, a mianowicie nagrać kolorowanie losowymi markerami. Oczywiście z przygotowanym wcześniej przeze mnie rysunkiem w tejże tematyce. No dobra, ja już więcej nic nie mówię, oprócz tego, że na samym końcu pojawi się jak zwykle wersja z losowymi markerami i tymi samymi wylosowanymi markerami, tylko że w miejscach, które ja wybrałam. No ale dobra, to zobaczycie za chwilę. Znaczy na sam koniec, ale za chwilę będziecie widzieć, jak losuję markery. Także zapraszam. Tak wygląda mój rysunek do pokolorowania, który stworzyłam przed chwilą i jak zwykle w opisie macie link do niego, możecie go pokolorować w swoim stylu, swoimi kolorami lub wylosowanymi, no i wstawić na przykład na Instagram i mnie tam oznaczyć. Ja będę z chęcią oczywiście patrzeć. Więc tutaj mam oryginał i jak zawsze przygotowałam sobie drugi egzemplarz, skserowałam właśnie ten rysunek i na nim będziemy pracować. Ten zrobimy jak zawsze losowymi markerami, a ten drugi losowymi markerami, ale w miejscach, które ja wybiorę. Miseczka jak zawsze czeka tutaj po boku, skóra oczywiście leży, tutaj akurat mamy tak jakby trzy skóry, ale wiadomo, skóra dzieciaczka. No i dzisiaj będę używać markerów Copic Ciao, Brush Marker oraz Pro Marker z Winsor and Newton. Więc co? Zaczynam losowanie, a później wylosujemy część, którą będziemy kolorować. Okej. Dobra, zaczynamy od takiego koloru Saddle Brown, brązowiutki, bardzo ładny. I zobaczymy, co to będzie. Będzie to, wow, krzesło! Krzesło brązowe pasuje nam. Okej, więc koloruję. A właśnie, tak by the way, ja wam powiedziałam na wstępie, że to kolorowanie na Dzień Dziecka było robione rok temu, a sprawdziłam i było to dwa lata temu. Czajcie, ile to już minęło, od kiedy ja robię te losowe markery. I wy nadal to oglądacie, chcecie y, kolorować też właśnie te rysunki swoimi kolorami lub losowymi. Naprawdę bardzo się cieszę, że ta seria przypadła wam do gustu. I tak na razie wygląda pokolorowane krzesło na brązowo. Bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. Oczywiście później jeszcze dołożę cieni. Mamy też dość dużo elementów dzisiaj do pokolorowania, więc będę lecieć dalej. I mamy tak, dziecko oczy, okej. Także obstawiajcie jakie oczy. Ja bym chciała takie ładne, niebieskie. Mi się bardzo podobają takie jaśniutkie, niebieskie oczy.
O nie, o nie, ale żółte, takie rażące. Ja wiecie, ja bardzo lubię takie pomarańczowe oczy robić w moich postaciach. <laughs> Ale mega, jakie w ogóle przeszywające te oczy, taki przeszywający wzrok. Fajnie, ładnie wygląda. To teraz weźmy kolor i wylosujmy i za chwilę jeszcze rzecz. Dobra. Nie no, naprawdę? Znowu? Znowu mamy kolor brązowy, tym razem walnut i jest to ProMarker. Mam nadzieję, że nie wylosują mi się tutaj włosy, bo nie lubię bez pędzelkowej końcówki kolorować włosów. Ale zobaczymy. O, minionek skóra! Wow! Widzicie, jak teraz wygląda minionek? Minionek jest koloru żółtego. Możemy mieć swoją wersję, prawda? Na Dzień Dziecka jest wszystko możliwe. Z tym kolorem mam lekki problem, bo niestety mi się wypisuje. Gdzieś mam jeszcze drugi egzemplarz. Później jak będę kolorować ten drugi, tą drugą wersję, to po prostu go znajdę. No niestety mi się wypisuje. No cóż na to poradzić. Właśnie niektóre markery szybko się wypisują, niektóre wolniej, ale trudno. O, jak już jesteśmy przy temacie skóry. Zobaczcie, Kermit, skóra powinna być zielona. Tak jak widzicie właśnie na obrazie. Ale... Mm, coś mi się wydaje, że będzie brązowa, ale zobaczmy. Okej, coś podniosłam. I teraz reveal! Wow, almond? Really? <laughs> No to pięknie. Zobaczymy Kermita w odsłonie bardziej ludzkiej niż zielonej. Ale ładny kolor, naprawdę. Ale ślicznie wygląda. Cudo, cudo, po prostu cudo. To lecimy teraz dalej i weźmiemy jakiś kolorek najpierw. Copic, okej. O, jaki piękny kolor. Boże, ale cudowny. B V zero zero i jest to taki kolor mały. Okej, <laughs> okay, nie będę czytać. Yy, wylosujmy, co będziemy tym, tym kolorować. O, o, wow. Jestem w szoku. No, dziecko będzie miało naprawdę szalone włosy, ale za to bardzo ładne.
No spójrzcie tylko, jakie cudeńko, <laughs> jaki piękny kolor. Nie wiem, czy tak ładnie tutaj pasuje nam do całej kolorystyki, jaką mamy. No ale cóż, tak nam wyszło, to tak niech będzie. I bardzo się cieszę, że akurat mamy tutaj pędzelek na tym kolorze, bo wiecie, włosy lubię kolorować pędzelkowym markerem. Dalej, losujemy kolor. Mamy o kolor koralowy, jeszcze z Letraset. Kto kojarzy w ogóle tak, taką firmę promarkerów? I mam nadzieję, że będzie mi działać, albo będzie jakaś mała powierzchnia do pokolorowania, bo może już... Uuu, to jednak nie mała powierzchnia, bluzka dziecka, tutaj ją mamy. Oprócz szelek. Trzymajcie kciuki, żeby to dało radę. Dobra, chyba je. Chociaż nie będę chwalić dnia przed, przed zachodem słońca. A to jak już kończę kolorować tę bluzkę, znaczy kończę nakładać kolor, to opowiem Wam pewną ciekawostkę. Kiedyś jak chciałam zacząć swoją przygodę z markerami, to kupiłam sobie, kiedyś Wam mówiłam, dziesięć sztuk markerów, właśnie ProMarker z firmy Letraset jeszcze. No i nie wiedziałam, jaki kolor wziąć do skóry, taki jasny. No i patrząc na opakowania, pomyślałam, że taki kolor, no by byłby chyba odpowiedni. Zobaczcie, jaki kolor wybrałam do kolorowania skóry. On jest totalnie różowy. No i też wygląda po prostu jak takie oparzenie słoneczne, więc myślę, że to nadawałoby się raczej albo do mm, ust, albo po prostu do jakichś rumieńców, no ale niekoniecznie do całej mm, skóry, do twarzy. No i patrzcie, wystarczył nam na całą bluzkę, więc jestem w szoku. No ale dobra, przejdźmy już do kolejnej rzeczy. Tym razem wylosujemy, co mamy pokolorować. Minionek, oko, tylko to, co jest w środku. Jak dobrze pamiętam, to minionek chyba miał brązowe oko. Chociaż, no niestety nie oglądałam tego, ale bardzo mi się podoba design tej postaci, więc wrzuciłam ją tutaj do naszego rysunku. Kermita oczywiście kojarzę, bo się oglądało za dzieciaka, ale dobra, losujemy. I uwaga, mam tutaj oko minionka i będzie to kolor o, fioletowy V zero zero zero. Bardzo jasny. Chyba ładnie będzie pasował nam tutaj do koleżki. No, przepięknie, bardzo ładnie. No, czadowo. <laughs> Dobra, weźmy teraz jeszcze kolejną rzecz. O, usta, usta dzieciaka. Dobra, obstawiajcie, jaki kolor będzie na usta. Ja bym chciała jakiś taki ładny taki, albo jakiś troszkę jaśniejszy, ale może być też umorusany, więc jedziemy z tym dalej.
Coś mam, coś mam, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. Czy wy widzieliście? Bo ja nie. Aha. <laughs> Nie, tylko nie trupie. To jest y, Ice Grey dwa i G dwa Promarker. Ugh, trupie usta. Może niekoniecznie jest to według mnie tutaj spodziewane. <laughs> Ojejciu, ojejciu. Ale słodziak. Okej. Weźmy teraz może kolor najpierw, bo piszecie mi w komentarzach, że też fajne jest losowanie najpierw koloru, więc proszę bardzo. Coś z dołu wyjęł... Oj, wyjęłam, ale ładnie. Jak ja lubię ten kolor, jest to Mint Green G sześć trzy siedem. Bardzo ładny kolor. Ale teraz co mamy do pokolorowania? Jakąś ścianę, szelki, skóry nie liczymy, oczy, kołnierzyk, no i o, ubranko minionka. Ja bym powiedziała, że Kermit. Tak, tutaj, o Jezu, o, do Kermita to by tak pięknie pasowało. A, ale mamy ściankę. Tutaj mamy tę ściankę, także też jest fajnie. Śliczny kolorek, bardzo ładnie tutaj pasuje. Idealnie na Dzień Dziecka, mamy bardzo kolorowo. No to teraz będziemy losować kolor do Kermita, do kołnierzyka. Mm, no to ciekawe, jaki on będzie. O, a z czemu on jest taki brudny? Ale pasuje do oczu dziecka. Taki mocny, oj, mocny. A, jest to kolor Y zero sześć Yellow. Ale czułam, jaki jest napompowany kolorkiem. Nie używam go zbyt często, bo jest naprawdę neonowy. Odkładam i lecimy dalej. Jeszcze zostały nam tylko cztery rzeczy plus skóra, więc już zbliżamy się do końca. I teraz będziemy kolorować Kermita oczy. Hmm, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Nie wiem, czy zostawić. A dobra, zaszalejmy, weźmy mu, wylosujmy jakiś kolor oczu, będzie fajnie. Mamy, o dobra, mamy jakiegoś kopika. Jaki ładny, o nie, B G trzynaście, znowu Mint Green. Zobaczymy, jak się będzie różnić od Mint Greena w promarkerach, ale już widzę, że jest bardziej niebieski. No, ale piękne kolory dzisiaj. Wow. <laughs> Ciekawie wygląda. Najpierw wylosujmy kolorek. Mamy jakiś kolorek z... O, z promarkera Sunkissed Pink. Ten bardzo lubię też do ust używać. I będziemy kolorować nim minionek ogrodniczki. Okej, fajnie.
Bardzo ładnie to wygląda. Rozładowała mi się właśnie kamera, <laughs> więc zabieramy się za te ostatnie dwie, a raczej trzy rzeczy. E, dobra, mamy szelki dziecka i teraz zobaczymy, jaki kolor będzie do nich. Coś mam, coś mam, coś mam. O! Lilac V trzy dwa siedem. Lubię ten kolor, bardzo ładny jest. Ojej. No i co na to powiecie? <laughs> Jak pięknie się wpasował do koloru włosów. Ostatnie z miski, co nam zostało, to na pewno do minionka ten, mm, tak, okular. <laughs> Tak to, tak to nazwałam po prostu. Są dwa kolory, jeden tutaj do części głównej i jeden do tej opaski, no do tego, co po prostu przytrzymuję. No to najpierw wylosujmy do głównej części. Dobra. O, Rose Red, ale ładny. I do paska. I do paska będzie mango, ale fajne. Kurczę, no dzisiaj to jest naprawdę mega kolorowy dzień. Jestem w szoku, że to tak się wylosowuje w ogóle. Wow. Ale śliczny taki malinowy kolor. Malinowy i mango. Aż mi się zachciało jeść. No powiem wam, że kolory no nie są takie jak na oryginałach, ale przymknijmy na to oko. Teraz lecimy ze skórą. Obstawiajcie oczywiście na dole, jaki kolor będzie miała skóra. Ja mam nadzieję, że będzie jasny, bardzo radosny. Nawet nie obstawiam jaki kolor, bo nie ma to sensu, ale wy możecie to napisać na dole w komentarzach, zanim jeszcze to wylosuję. Więc jedziemy. Mam nadzieję, że nie widzieliście. Ja nie widziałam. Mam tutaj pod spodem i czuję, że to jest albo promarker, albo brush marker. Uff, okej. No to zobaczmy, co to będzie. Raz, dwa, trzy. No nie! No nie! Czerwone. Berry Red R sześć sześć pięć. Nie, cała moja piękna koncepcja kolorowa. O, no niby jest to kolor, ale takiego to ja bym się nie spodziewała. No nie. <laughs> No nie, totalnie nie. Przynajmniej jest to pędzelkowa końcówka, więc będzie się fajnie kolorować.
Ech, no cóż ja mogę powiedzieć. Było pięknie, skończyło się jeszcze piękniej. <laughs> Wyszedł nam taki ach, mały diabełek, można to tak powiedzieć. No, nie wiem, co <laughs> więcej mam powiedzieć na ten temat. Po prostu pocieniuję dalej. No i zobaczymy, jak to będzie na koniec wyglądać, także za chwilę wracam. Ok, dodałam już trochę cieni, tak wygląda nasza losowa wersja. Pamiętajcie, że ten rysunek jest dostępny w opisie i nie będzie na pewno dostępny cały czas, bo po jakimś czasie niestety link wygasa i już nie można pobierać rysunku. Mm, możecie go właśnie pokolorować, tak jak Wam wspominałam, no i poczekajcie jeszcze do końca, bo tam pokażę Wam, jak pokolorowałam ten sam rysunek tymi kolorami, które wylosowałam, tylko w miejscach, które ja sama wybrałam. Powiem Wam, że to nie wygląda może zbyt dobrze, ale poczekajcie jeszcze na tą drugą wersję, może będzie jednak lepiej. Ok, i w tym odcinku to już by było na tyle. No i teraz nadszedł czas na pokazanie Wam ostatecznych wersji. Tutaj mamy losowe markery, które wylosowałam w trakcie tego odcinka. Tak wygląda skończony rysunek. A tutaj mamy tę samą wersję kolorystyczną, tylko z wybranymi przeze mnie miejscami. Zaznaczcie w ankiecie, która wersja przypadła Wam bardziej do gustu. Ja zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama, bo tam pojawiają się różnego rodzaju rysunki, relacje, zdjęcia i tak dalej. A my już widzimy się w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia i pa!
Blonde boy is blowing up my phone. I think he's in love with me. Reminds me of your voice. And even though we both made it out, you can still have my thoughts. Tell you through these songs. I write them as notes on my phone instead of.